Dzisiaj nietypowy odcinek czysto fotograficzny. Będziemy robić takim starym aparatem rosyjskim zdjęcia bez użycia komputera i bez użycia negatywu, czyli bez użycia filmu. Prawdziwe odbitki realnie wykonane na papierze. Dzisiaj taka technika dla wszystkich, którzy jej nie znają. Nauczył mnie Skibek Płocki. Pozdrawiam. Żeby wykonać to, musimy przeliczyć światło, jakie mamy. Będzie światła jak najwięcej potrzeba, dlatego podniesiemy to, żeby dać tego światła jak najwięcej, bo papier jest bardzo nieczuły, ma bardzo małą czułość i w związku z tym będzie potrzebował dużo światła. Dzisiejszą modelką będzie Surdejka, która tam siedzi w kołdrze. Teraz musimy zmierzyć światło, jakie tu jest w tym wnętrzu, żeby przeliczyć to na papier. Nie wiem, czy to się w ogóle uda, ale spróbujemy. Światło się bardzo szybko zmienia, ponieważ, e, ponieważ nadchodzą chmury co chwila, e, ale w chwili obecnej jest jakieś pięć V. No, pada na nią światło dla kliszy cztery setki przy przesłonie dwa osiem, jedna piętnasta sekundy, więc musimy to przeliczyć na papier. Ja to robię bardzo łatwo, czyli jeżeli papier ma sześć, czyli zdjęcia nie zrobimy przy tym świetle na papierze przy dobrym czasie. Ale gdybyśmy chcieli to przeliczyć
Przy czterystu jedna piętnasta, czyli przy dwustu jedna szósta, przy stu jedna trzecia sekundy. No przyjmijmy, że przy pięćdziesięciu, na oko wszystko róbmy, nie przejmujmy się. Yy, przy pięćdziesięciu powiedzmy, że to jest jedna sekunda, czyli przy dwudziestu pięciu dwie sekundy, czyli przy dwunastu cztery sekundy, czyli podejrzewam, że przy sześciu powinniśmy około ośmiu sekund naświetlać zdjęcie. Sprawdźmy to. Może się uda.
osiem, osiem sekund? Czy, czy, czy ona to wytrzyma, będąc nieruchomą? Sprawdźmy to! Jak zakładamy papier? Coś tu jest chyba w tym aparacie. Chyba coś tam jest. Sprawdzimy tak szybciutko. Nie ma nic! Jak zakładamy papier? No więc mamy takie pudełko z papierem i musimy to zrobić po ciemku. Papier nie lubi światła, papier lubi światło czerwone. Idę po światło czerwone. E, poprosimy naszą asystentkę, żeby weszła tutaj i włączyła to światło czerwone i dalej będziemy już przy tym świetle czerwonym. Otwieramy teraz to pudełko. Tu mamy taki papier. Wyciągamy. Wyciągnijmy sobie więcej. To jest jakiś papier starodawny. Pokażemy to, jak się zakłada papier po widnemu, bo po ciemku nic nie było widać. Otwieramy aparacik. Przyjmijmy, że ta chusteczka to jest papier światłoczuły. No i docinamy go sobie po ciemku, na przykład do, do takiego kształtu sześć na sześć albo tam trochę większego. I ten papier tu wkładamy.
I zamykamy i mamy aparat przygotowany do zrobienia zdjęcia. Tam dwa osiem, osiem sekund. A nie, tu nie ma osiem sekund. No dobra, to czas B weźmiemy i naświetlimy go osiem sekund. To znaczy nie tą chusteczkę. Wyjmiemy tą chusteczkę i włożymy teraz po ciemku prawdziwy papier. No i tym oto sposobem włożony mamy już papier. I teraz idziemy robić zdjęcie. Proszę bardzo, zapraszam panią. Pani Agnieszko, pani se siada, pani se zdejmie bluzkę, ja to wyłączę na chwilę. Proszę się zas- zasłonić jakąś szmatą. Kawałkiem szmaty białej. O, zasłonić. O, tak, dobrze, dobrze, okej. Dobrze. Spineczka do włosów. E, proszę Państwa, to nie jest łatwe. Trzeba pracować nad wszystkim, napanować nad strojem, nad fryzurą, no nad papierem, nad wywołaniem później. To jest długi proces. Zapomniałem, że trzeba naciągnąć ten aparat. To wszystko. Otwieramy sobie kominek. Coś tam widać. Muszę tu sobie lupkę wyjąć, żeby poostrzyć. Dobra, jest poostrzone. No, powiedzmy, że przyjmijmy, że taka artystyczna pozycja jest dobra. Albo zaraz, jeszcze nie. Przybliżymy ten stoliczek. Zrobimy bardziej portretowo. Teraz jest już yy, dobrze. Tutaj mamy całość kadru. Tu jest fajnie, pani siedzi. Nie ruszamy się przez osiem sekund. Uwaga, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Raz,
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
dziewięć. Dziewięć daliśmy. Dziękuję bardzo. Zobaczymy, będziemy wywoływać. Zobaczymy później. Właśnie tak. I teraz proszę się rozebrać. Ja odwrócę kamerę, żeby nie było.
Ale tylko górę, nie chcę się.
Góra, tylko góra. Oczywiście, że tak. Bardzo ładnie. Pani Nadio, proszę się tak zas- proszę się teraz zasłonić. Proszę się zasłonić, tak żeby nie było nic widać. W ciemności się nie da w ogóle tego zrobić. Ale za to obliczyłem, że mam taką lampę studyjną dwieście watosekund. I pomyślałem, że użyję tej lampy, żeby stworzyć papierówkę nocą. I wystąpi dla Państwa panna Nadia. Naświetlamy na długi czas, czas B. Teraz blisko przystawiamy do panny Nadii. Co się stało? Raz. Dołem trochę cycka jednego pani pokażę. Na trzy, cztery.
To mam stanik już.
No to trzeba odsunąć stanik też. O tak. Raz, dwa, trzy. Zdjęcie w pełnym słońcu na papierze. Czas pokazuje jedna dwieście pięćdziesiąt przy I S O sześć. Surdejka, masz okulary słoneczne? Załóż. Będzie taką strażniczką miejską dla potrzeb naszej sesji. O, super. Pałę. O, o.
<laughs> Może tutaj nie widać tej, tej plastyki obrazu, ale głębia i w ogóle to jest niesamowite, niesamowite. Analog jest przepięknym cudem. Ale fota zajebista. Proszę Państwa, zdjęcie piękne, w kolorach pięknie. Teraz będziemy przygotowywać płyn do wywoływania papieru. E, użyjemy takiego e, oto jakiś tam po prostu substancja i w proporcjach jedna miareczka tego płynu i dziewięć miareczek wody. No to, to sobie tu nalejemy na przykład do tego kieliszeczka. cztery, pięć. pięć mililitrów tego płynu. Sikamy tu. Teraz jeżeli chodzi o wodę, to razy dziewięć, czterdzieści pięć. Aha, woda powinna być w temperaturze gdzieś dwadzieścia stopni, więc na oko zrobimy. Dobra. I teraz
dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści pięć.
tu mamy już, proszę Państwa, wywoływacz. Tu mamy taki utrwalacz, z którym się coś stało. Chyba jest bardzo stary. O! Fuj! O, przeżar pokrywką. Trochę utrwalacza tu nalejemy. I teraz, proszę Państwa, będziemy wywoływać tą fotografię z tego aparatu, ale yy, po ciemku oczywiście. No sytuacja stała się taka, że trochę żeśmy zaimprezowali i wczoraj nie zrobiliśmy tego y, papieru z tą chemią, ale dzisiaj to poprawimy. To chyba już się unieważniło, śmierdzi bardzo, proszę, i takie żółte y, się zrobiło. Y, ale to dzisiaj dodamy trochę do tego, co było wczoraj. Ta fotografia nie jest trudna, trzeba tylko uwierzyć w to, że to naprawdę nie muszą być takie dokładne proporcje. Coś tam zawsze wyjdzie, a im więcej niewiadomych, im większa wypadkowa, tym jest ciekawiej. Dodamy jeszcze cztery mililitry. dziewięć razy cztery, trzydzieści sześć mililitrów wody, gdzieś tak o temperaturze tam dwadzieścia gdzieś stopni. Podamy tak dziesięć i dziesięć, dwadzieścia, o, za ciepło, trzydzieści, no i powiedzmy, że jest sześć. Utrwalacz też na pewno trochę się już zrobił niedobry. Dolejemy trochę nowego. Zobaczymy, czy to się nam uda. No i teraz dalej. Bierzemy ten aparat, otwieramy go. Otwieramy go. Wyciągamy z niego tą karteczkę, którą naświetliliśmy na balkonie teraz ostatnio. Zamykamy. O kurwa, upadła mi. No ale nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. I teraz tą karteczkę wkładamy do, do tego wywoływacza. A może był popsuty ten, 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 ten wywoływacz? Kurwa, nic nie wychodzi. Chyba za mało tego daliśmy shitu. Ty, chyba zjebaliśmy tą odbitkę. Nie ma nic. No i co teraz? Dobra, nic nie ma. To czekamy jeszcze chwilkę. To w międzyczasie zobaczymy, czy inna jakaś zadziała.
Wczorajsza. Bo może tu było coś źle naświetlone na tej. Zobaczymy na tej drugiej. No nic się nie dzieje, absolutnie. Dobra, no to znaczy, że musimy trochę tego dolać. To trzeba kropelkę chyba dodać, nie? Jedną kropelkę dodamy. Albo dwie. Czy coś się dzieje? Nic się nie dzieje. Dobra, to wypłuczemy te kartki. To trzeba wylać. Wymieniamy substancję. Na oko, na oko. I jeszcze raz wrzucamy. Może świeża chemia lepiej zrobi. O, coś się zaczyna dziać. Widzi pani, zaczyna się pojawiać jakiś obraz.
Tak.
Problemem był stary wywoływacz Cycenadi, a tu surdejka na balkonie. Stara chemia była, wczorajsza chemia, niedobra chemia. Bezpośrednio na papierze. To jest światło dzienne, to jest światło błyskowe wczorajsze. I teraz problem jest w tym, kiedy przerwać ten proces wywoływania. Tu już chyba tej czerni wystarczy.
Wystarczy.
Czerni, czyli bieli. Przepłukujemy to w wodzie. No i jak przepłuczemy pod bieżącą wodą najlepiej, to wrzucamy do, do utrwalacza, który też jest już stary, no ale trudno. Dobra, a tutaj już czerń na okularach jest, czyli tu takie półcienie będą trochę chyba. O, widać ładne niebo, jest jasne. Dobra, przepłuczemy to też. I do utrwalarki, i do utrwalacza. Niech tam sobie poleży ze trzydzieści sekund. A my jeszcze w międzyczasie próbujemy te dwa pozostałe. To jest cie-, ciemnia! <laughs> To jest nasza ciemnia. No nie musi być dla papieru tak. On jest mało czuły. Nie, nie musi być tak całkowicie ciemno. To jest chyba portret Nadii. Z błyskiem wczoraj zrobiony. O! To jest to, co jest ze statywu. Ile to sekund robiliśmy? osiem.
Osiem.
Najważniejsze, że dobrze był czas policzony. Surdejka osiem sekund, Nadia z błyskiem. No i nie potrzeba kliszy, żeby robić foty. Tylko dużo dłubania. Dobra, i to są już właściwie utrwalone odbitki, tylko że są w negatywie. No, trzeba będzie to cyfrowo odwrócić w jakimś tam procesie cyfrowym. No i wyciągamy już z utrwalacza pozostałe odbitki, właściwie do negatywy na papierze. Tak to wygląda. Tak to wygląda. A teraz zapalimy światło i zobaczymy. Proszę pokazać. O, są, proszę Państwa. Wspaniałe odbitki negatywowe. Teraz zrobimy im zdjęcie i odwrócimy to zdjęcie w negatywie. Aga mi towarzyszyła, to ona nagrywała, wspaniale. I za chwilę jak te odbitki wyschną, to próbujemy je zeskanować, ewentualnie sfotografować i odwrócić.